Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tu Paula z kanału Trening Fitness. Dzisiaj jest ze mną mój przyjaciel Dexter i pokażę Wam, jak wykonać trening masaż z rollerem. Jeśli jest to Wasz pierwszy raz z tym przyrządem, to uprzedzam, że nie jest lekko, czasami troszeczkę boleśnie, ale naprawdę warto. Gotowi? Zaczynamy. Ok, i zaczniemy od łydek. Ustawiamy roller na stabilnej powierzchni, przykładamy łydkę, przenosimy dłonie do tyłu za biodra, unieś biodra delikatnie w górę i przesuwamy się do tyłu i w przód. Pamiętajcie, że rolujemy tylko tkanki miękkie, czyli mięśnie, tłuszcz. Nie zachodzimy rollerem na stawy, na kości. Kilka razy. Dexter, czy mógłbyś się przesunąć? Dziękuję. Jeżeli traficie na taki punkt, w którym czujecie ból, zostajemy w tym miejscu na chwilę, kilka wdechów i próbujemy jeszcze raz. Przejeżdżamy do przodu, do tyłu. I w ten sposób kilka razy. Po chwili delikatnie zmieniamy ustawienie nogi i tak samo do przodu, do tyłu. Ok, i znowu tym razem przyśrodkowa część i tak samo w przód i w tył. I w ten sam sposób oczywiście druga noga. Jeżeli to ćwiczenie nie sprawia Wam większego bólu, możecie dołożyć drugą nogę. W ten sposób nacisk będzie troszeczkę większy. I tak samo przód i tył. Co byś chciał? Usiądź. Do przodu, do tyłu. Zmieniamy położenie i tak samo przód i tył. Ok? Zmienimy teraz grupę mięśniową. Rozmasujemy dużą partię mięśniową, czyli mięsień czworogłowy uda. Obracamy się do klęku. Przenosimy jedną nogę na roller. Opieramy się na przedramionach. Drugą nogę opieramy na kolanie i tak samo. Idziemy do przodu i do tyłu. I tak jak mówiłam Wam na początku, masujemy tylko tkanki miękkie.
Do przodu, do tyłu. Teraz przyśrodkowa część, czyli przywodziciel uda. Układamy się do leżenia bokiem. Układamy wewnętrzną część uda na rollerze. Przechodzimy do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. I tak samo, jeżeli poczujecie jakieś miejsce, które wyjątkowo Was boli, zatrzymujemy. Kilka wdechów, wydechów, mały zakres ruchu i wracamy do rolowania. I tak kilka razy, kilkanaście, aż poczujecie, że mięśnie zaczynają się rozluźniać. Ok? W ten sam sposób oczywiście powtarzamy z drugą nogą. Przejdziemy teraz do mięśni pośladkowych. Oj, tutaj będzie bolało. Zakładamy nogę na nogę i teraz masujemy pośladek od nogi, którą założyliśmy na drugie kolano. Dłonie przenosimy do tyłu i tak samo przechodzimy do przodu i w tył. Przemieszczamy roller pod biodrami. Przód i w tył. Jeszcze kilka razy. Ok, zmieniamy ustawienie. Zmienimy nogę i tak samo do przodu, do tyłu. Wewnętrzną i zewnętrzną część. Ok. Przejdziemy teraz do górnych partii. Podkładamy roller pod biodra, przechodzimy do leżenia tyłem. Unosimy nogi do góry i przenosimy kolana raz na prawą, raz na lewą stronę. Raz na prawą, raz na lewą. Ok. Krzyżujemy ramiona i będzie roller poruszał się wzdłuż kręgosłupa. Nad barki i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Świetny masaż.
Możecie również przenieść dłonie na kark, przytrzymać głowę. Powolutku, spokojny ruch. I tak samo, jeżeli poczujecie miejsce, gdzie szczególnie odczuwacie ból, zatrzymujemy na chwilę, kilka wdechów, wydechów, mały zakres ruchu. I jeżeli poczujesz, że ból ustępuje, wracamy do rolowania. Ok? Teraz przesuń roller pod odcinek szyjny kręgosłupa, pod kark i mały zakres ruchu. Przód i tył. Przyciągamy brodę i delikatnie odchylamy do tyłu. To masowanie będzie zwłaszcza przynosiło dużą ulgę osobom, które pracują biurowo. Zatrzymujemy w miejscu i drugie ćwiczenie, przenosimy głowę z boku na bok. Mały zakres ruchu. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Koniecznie dajcie mi znać, czy używacie rollera i jakie są wasze wrażenia. Jeżeli macie ochotę na więcej ćwiczeń z rollerem, dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i do zobaczenia na następnych treningach. Pa! Chodź szybciutko do mnie. Chodź.